Tyle lat musisz przepracować w Holandii, aby otrzymać emeryturę w tym kraju. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku na emeryturę przeszło około osiemdziesiąt cztery tysiące holenderskich pracowników, z których dwadzieścia osiem procent miało mniej niż sześćdziesiąt pięć lat. Większość z nich, bo sześćdziesiąt trzy procent, przeszła na emeryturę w wieku sześćdziesięciu pięciu lub sześćdziesięciu sześciu lat. Nieco ponad dziewięć procent w momencie przejścia na emeryturę miało sześćdziesiąt siedem lat lub więcej. Niecała połowa pracowników, którzy przeszli na emeryturę w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, miała mniej niż sześćdziesiąt sześć lat i siedem miesięcy, czyli tyle, ile aktualnie wynosi holenderski wiek emerytalny. Około czterdzieści procent osób przeszło na emeryturę w okresie maksymalnie dwóch miesięcy przed lub po osiągnięciu tego wieku. Pozostałe jedenaście procent było starsze niż wiek emerytalny. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku średni wiek holenderskich pracowników, którzy przeszli na emeryturę, wynosił około sześćdziesiąt pięć lat i pół roku. Średni wiek emerytalny był najniższy w administracji publicznej i wynosił sześćdziesiąt pięć lat. Najwyższy był w rolnictwie, leśnictwie i rybołówstwie, czyli sześćdziesiąt sześć i pół roku. dwa tysiące dwudziesty drugi był pierwszym, w którym średni wiek emerytalny pracowników we wszystkich sektorach przemysłu przekroczył sześćdziesiąt pięć lat.
Interesują Cię newsy z Niemiec, a także informacje dotyczące życia i pracy za granicą? Subskrybuj kanał Polski Obserwator w serwisie YouTube, na którym znajdziesz najciekawsze i najważniejsze informacje z Niemiec i innych krajów europejskich.